We ask you to place your cabin baggage either on the seat in front of you or in the overhead compartments. If you are seated at first row or an exit row,
Chciałam śnieg, no to mam śnieg. Dzień dobry, witam w nowym vlogu. Jesteśmy już w Oslo na lotnisku, po pierwszym samolocie do Oslo, który niestety był opóźniony właśnie z powodu warunków pogodowych. Czekamy na następny samolot, mamy dopiero po drugiej, więc mamy jakieś 2,5 godziny jeszcze na napicie się czegoś, zjedzenie i ruszamy do Dubaju. Dojechałyśmy. <laughs> Jedziemy do hotelu Uberkiem. Wow, ale mam super widok na lotnisko. No jest po prostu imponujące i nie spodziewałam się takiego widoku, że to jest aż tak potężne lotnisko.
Ile ten samolot jest drogi, to ciekawe ile tego
To pierwsza rzecz, która na mnie zrobiła naprawdę fajne wrażenie. Temperatura jest znośna. Ogólnie trochę głośno, jak to w mieście. Jest z nami kto? Katarzyna. <laughs> Jedziemy do hotelu spać, bo już jest chyba pierwsza w nocy.
No jak nie wiem.
Chyba pierwsza już jest, także zanim dojedziemy do hotelu, to będzie wpół do drugiej zameldowanie, także trochę to potrwa. No i zaczynamy. Kochani, jesteśmy w hotelu Ajman Saray i zrobimy szybki room tour. Pokój wygląda fantastycznie. W ogóle zapłaciliśmy troszeczkę więcej z widokiem na morze, ale naprawdę warto było. Jest naprawdę przepiękne i wszystkie takie detale są po prostu cudowne. Zacznijmy może od początku, bo mianowicie tutaj mamy drzwi. No i wchodzimy od razu do takiego niby małego aneksu kuchennego. Mamy tutaj ekspres do kawy, czajniki, piękne, duże lustro, orzeszki, jakieś takie przekąski, wodę, winko, szklaneczki i minibarek. Minibarek jest uzupełniony oczywiście. I to jest pierwsze pomieszczenie tutaj. Drugie pomieszczenie to jest toaleta. Jest osobno toaleta, jest bidet i jest mała umywalka w toalecie z lustrem.
Wygląda naprawdę też fantastycznie. Dalej mamy biurko, tu już mamy parę naszych rzeczy, czekamy jeszcze na bagaże i kolejne wielkie lustro. I wielka szafa naprzeciwko. Jest naprawdę przepięknie, jest żelazko. Jest szlafrok, safe, kapciuchy, jest po prostu wszystko w tym hotelu. Bardzo ładnie. I deska do prasowania, i telefon. Co tutaj mamy? I mamy jakieś tam szufladki. Taka jakby ala toaletka. Telewizor. Jakieś informacje hotelowe. Fajna, dosyć spora komoda i wielkie, ogromniaste łoże z pięknymi lampami. Jest mała sofka i Julki łóżeczko. No i takie przepiękne lampy w rogu, które rzuciły mi się od razu w oczy, bo są naprawdę piękne. A jest z tyłu przejściówka jedna, widzimy, to nie będzie problemu. Mogliśmy wziąć gniazdko do telefonu, do ładowania cokolwiek, wtyczki, których nie mieliśmy. No i łazienka. Łazienka jest po prostu przepiękna. Jest prysznic, wielka łazienka, duże lustro, dwie umywalki, koniec bitwy o to, kto pierwszy idzie. I jest przepiękna duża wanna z Julką na balkonie, z widokiem na morze. Jest okno, jest naprawdę, Boże, no nie wiem, czy mi się będzie chciał stąd wychodzić. Waga łazienkowa, no i naprawdę duży prysznic i jakieś kosmetyki też są, widzę. Deszczownica u góry na plus. No i pokażę Wam jeszcze widok z okna. Stoliczek, widok z balkonu. No i widok jest po prostu przepiękny. Mam tutaj stoliczek oczywiście i jeszcze kanapka mała. Mam nadzieję, że trochę chociaż czasu też tu spędzimy w pokoju, a widok jest po prostu boski. Jest rewelacyjny. Mamy widok na baseny i tam mamy morze. Akurat jest teraz ciemno, ale mamy plażę, szum plaży. No rewelacja. Piękny hotel, przepiękny. Palmy są pięknie oświetlone. No widok mamy świetny. Dzień dobry. Mamy już nowy dzień. Piękny dzień. I nawet mamy 20 stopni dzisiaj, kochani. Pokażę Wam, jak wygląda widok w ciągu dnia. I za chwilę wybieram się na basen. Z paznokciem mam problemy z otworzeniem balkonu, ale już się udało. I tak wygląda widok w ciągu dnia. I dziś idziemy sobie leżeć. Tam już jest Julka z Adrianem. I idziemy na basen i plażę. Musimy trochę odpocząć po podróży, dlatego dzisiaj postanowiliśmy spędzić czas właśnie na basenie i na plaży. Nie zwiedzamy dzisiaj nic, być może wieczorem to się okaże jeszcze, ale mam nadzieję, że właśnie wieczorem gdzieś już zaliczymy jakąś pierwszą dubajską atrakcję. Tymczasem ja wybieram się już na basen.
No, ja zdążyłam się ogarnąć, jesteśmy już po obiedzie, pysznym obiedzie, po basenowaniu, a teraz wybieramy się do Global Village. Jest to pierwsza atrakcja, którą zobaczymy w Dubaju i tak naprawdę na którą naciskam ja, więc mam nadzieję, że będzie warto. Dotarliśmy już do Global Village i jest mega, mega fajnie. Dużo światełek, super budowle, karuzele, mnóstwo rozrywki i dobrej zabawy.
Ale zapachy od przypraw i mega dużo przypraw. Jeszcze w życiu nie widziałam na oczy tylu przypraw naraz. A jesteśmy dopiero praktycznie w pierwszym wejściu. No, śliczne. Jesteśmy w Maroko. I mnóstwo sukienek tutaj tylko.
Oj, dużo, dużo mi się krajów pojawi na moim tym zbioru krajów, w których byłam, mama. Boże, śliczne są te sukienki. Zobacz, mama, na to.
Wrażenia, nawet nie wiem, co powinnam nagrywać, a co nie. Oczy mi po prostu wszędzie chodzą i nie mogę się nawet skoncentrować na jednym konkretnym budynku. No, jestem w ciężkim szoku. Już wam pokazuję Afrykę, może wejdziemy na chwilę do Afryki. Wystarczy przyjechać do Dubaju i macie wszystkie państwa w jednym miejscu.
Prawie wszystkie, może nie wszystkie.
Dobra, ale z miodem byłyby lepsze. Z naszym, akacjowym.
Lody pycha, ale zrobili nas całkiem nieźle z tymi lodami. <laughs> Ciekawe, kogo najlepiej. Dajcie znać w komentarzach, z kim polecieli najlepszą metodą.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down.
Pięknie, co Julka?
No, ekstra.
Pięknie, tyle rzeczy naraz. Turcja, Maroko, Oman. Co tu jeszcze mamy?
Kuwait, Jemen, Jordan.
Indie, Kuwait, Tajlandię, Egipt, wszystkie państwa naraz i w każdy budynek można wejść, kupić sobie jakiś przysmak, coś do jedzenia lub coś z marketu, lody.
Ja chcę tutaj wszystkiego spróbować.
Mega, mega dużo, kukurydza, o, pysznie. Żałuję, że jadłam już obiad w hotelu.
Ja też.
<laughs> Łódki, mnóstwo show, a o 21:00 czekają nas jeszcze fajerwerki, a wstęp kosztował jedynie 15 dirhamów dubajskich.
Dirham.
Wow, no pięknie tu jest.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.
Ale co dobre, szybko się kończy. Niestety dziś już uciekamy do domu, ale mogę wam z całą pewnością polecić to miejsce. Bawiłam się tutaj fantastycznie. Czas spędzony tutaj 4 godziny wieczorne na maksa. Były karuzele, było mnóstwo pokazów, było pyszne jedzenie. Wiecie, że dla mnie jest to bardzo ważne. Posmakowałam, powąchałam, bo zapachów dookoła jest również mnóstwo. Kochani, prawie mnie tu nie słychać. Żegnam się już z wami. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.
Even if the sky is falling down, yeah.
Pa!
The sky is falling down.